Jeżeli tak jak my lubisz dziką przyrodę, podróże, przygody, ale większość czasu spędzasz w pracy, ślęcząc godzinami przed ekranem komputera, to mamy coś dla Ciebie.
Udowodniliśmy, że można oderwać się od biurek, nie będąc wyczynowym sportowcem i w ciągu 30 dni przejść przez całą Polskę. Teraz o szczegółach, atrakcjach turystycznych, naszej osobistej przemianie dowiecie się w dalszej książce.
Przeczytaj o naszych przygodach i wesprzyj wydanie książki.
Naszą przygodę rozpoczęliśmy na południu, w Bieszczadach na szczycie Opołonka.
Przeszliśmy długą, wyczerpującą, ale przepiękną trasę.
Aby po 30 dniach dotrzeć do Gwiazdy Północy w Jastrzębiej Górze. Jeśli chcesz przeczytać o naszych pozostałych przygodach, a także dowiedzieć się, gdzie w Polsce jest najlepsza kolej wąskotorowa,
Co ma wspólnego ceramika Raku z Bachem?
gdzie mieszka Borys Szyc,
Jak wygląda skrzyżowanie rzek?
gdzie są najbardziej ponętne jagodzianki,
Po czym poznać czakram?
gdzie można zobaczyć Pałkę lub Zeissa,
Jak wygląda nocnik Paderewskiego?
dlaczego Jolka ma ksywę Wednesday i czyim jest synem.
Otóż, jeśli chcesz o tym wszystkim przeczytać, pomóż nam wydać naszą książkę.